Długi weekend dla większości z nas oznacza nic innego jak relaks. Jednak nie wszyscy w tym czasie mogą sobie na niego pozwolić. W trosce o nasze bezpieczeństwo podczas rozmaitych wyjazdów policja na drogach będzie obecna.
Mogę Państwa zapewnić, że nasza obecność na drogach przebiegających przez teren naszego powiatu będzie widoczna. Na pewno dla Państwa będziemy angażowali przez ten okres już od dzisiejszego dnia do wczesnych godzin poniedziałkowych znaczną ilość policjantów ruchu drogowego, którzy przede wszystkim będą dbali o bezpieczeństwo podróżujących. Będą poruszały się również na drodze krajowej grupy, policjanci grupy SPEED, którzy będą zwracali uwagę na niebezpieczne zachowania wśród kierujących i takich kierowców będziemy oczywiście karali odpowiednimi grzywnami w drodze mandatu karnego, czy też kierowanych wniosków do sądu.
Apele służb są nieodłącznym elementem okresów wypoczynkowych. Tak jest i tym razem.
Drodzy Państwo, ostrzegamy, prosimy o rozwagę i oczywiście, by nie być karany, karanymi tymi grzywnami. Wiadomo, jest na to jeden sposób, należy podrusza-, poruszać się po naszych drogach zgodnie z przepisami, z zachowaniem warunków bezpieczeństwa i przede wszystkim z zachowaniem tych warunków z myślą o sobie i o swoich najbliższych, ale również o innych podróżujących.
Z pewnością otrzymanie mandatu przyjemne nie jest. Dlatego bądźmy ostrożni podczas wyjazdów, jedźmy zgodnie z przepisami, bo wtedy kary możemy uniknąć, a i będziemy bezpieczniejsi. Życzymy więc szerokiej drogi i miłego odpoczynku.